Przygazuje.
A O X nine.
I don't never have to drop. A hundred K is not a lot. I'm rich as hell at the top. You're just poor, you're not a op. I made six million dollars in a year, ain't try it all. They try to put a stop to me, but I'm still glitching, getting off. Y'all can never patch me. I've been busting plays for years. It's looking like I'm in the clear. I'm pulling scams and I'm still here. I be risking my career. Drop a check, then disappear. Blocked his Instagram. Now I need another volunteer. Bring all the banks to me, bring all the chases to me, I'm a fiend. Bring all the checks to me, bring all the dumps to me and C V V. Hop out the whip and walk down on the bank, I'm paid to hop on feet. When I touch my first meal, I put that on my team. I can get somebody killed off of a
Camaro R S dwa tysiące osiemnaście trzy sześć V sześć. Czy to się w ogóle nadaje na daily? Czy to w ogóle przyspiesza? Jak można kupić V sześć, a nie V osiem? No to zaraz wam wszystko powiem. No i long story short, to czy się opłaca? Jak najbardziej. Kurde, jest to moje pierwsze auto, kupiłem je rok temu. Miałem go tak jakoś od lutego, bo oczywiście trzeba było go najpierw naprawić. No i od razu wszystkie pytania uprzedzę. Raczej nie jest to rental żadny, może. <laughs> Może nie. No i w sumie co w tej V sześć skromnej było zrobione? To tak, może zacznijmy od felgi opon. Felga to jest dwudziestka Haxer, tutaj możecie zobaczyć. Mega śliczny wzór. Powiedzą, czarne auto, czarna felga się zlewa, ale taki był pomysł generalnie na to auto, żeby tu po prostu był full black, nie ma ani jednego elementu innego niż czarny. Szyby by się przydało przyciemnić, ale policja by złapała, by trzeba było od razu zrywać. Chyba że taki lekki tint, ale on tak naprawdę nic nie daje. Wzór felgi by się prezentował tak. Myślę, że naprawdę bardzo ładna felga. Jedyna mi się tak naprawdę ona podobała, jak wybierałem właśnie tą felgę. Oponka Michelin Pilot Sport cztery S. Tutaj macie. Yy, chyba z tyłu jest dwadzieścia na dziewięć i pół, a z przodu dwadzieścia na osiem i pół, jeżeli chodzi o wymiary felgi. Z tyłu mamy oponkę dwa siedem pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia. Z przodu mamy dwa cztery pięć. Tak, dwa cztery pięć, czterdzieści, dwadzieścia. E, oczywiście z tyłu opona szersza, żeby trakcję łapało jak należy. Jest to leciutko kosztem prędkości, bo jednak szersza opona musi, ma więcej trudności z nabraniem prędkości, no ale przez to mamy więcej trakcji i lepszy handling. Lampy, korwetka C osiem, przecudowne lampy, dają naprawdę tyle temu autu, że to jest niesamowite. No są prześliczne, tak? Włączymy sobie piękny, czerwony, wyrazisty kolor. Są przyciemnione z tyłu lampy, ale są na tyle przyciemnione, że powiem wam tak, one fabrycznie są białe te lampy, fabrycznie są białe, nie czerwone, dlatego tak zajebiście ten tint wygląda, bo jeżeli są włączone lampy, to nie widać tintu. I przy włączonych lampach no nie ma znaczenia, czy jest to tint, czy nie, ale na wyłączonych idealnie się zlewa z całą karoserią, ka-, karoserią, jest to po prostu przecudownie zrobione. Sam oklejam te lampy. E, można się dopatrzyć paru niedociągnięć, ale to było moje pierwsze oklejanie w życiu. No i według mnie, póki nie podejdziesz aż tak blisko, to nic tu nie widać, żeby to było samemu robione.
Chociaż tak fajnie wyszło, nie ma co ukrywać. Kolejna rzecz z tyłu, full blackout. Światło hamowania, przeciwmgłowe z tyłu, wszystko jest full blacku. Oczywiście lotka z jeden L, Z L jeden jeden L dołożona. Również samym montowałem. Camaro R S fabrycznie jest taka lotka, która idzie przez cały bagażnik, dlatego są te dziury. Byle jaka zaślepka ich nie ma. Blachy, no ramki sobie zrobiłem takie. <laughs> Elite Club. Dyfuzor również dołożony, totalnie zajebisty dyfuzor. Zobaczcie, ile on agresji daje. Trochę jesteśmy w cieniu, nie wiem, czy widać, no ale ten dyfuzor jest przecudowny. Z rzeczy, z rzeczy może półwizualnej, pół może nie. Wydech M G Motorsport, troszkę drogi, ktoś powie, że przeinwestowałem, ja mam to wyjebane. Było warto, fajnie brzmi, można włączać, wyłączać, jak komuś się podoba. Plus te czarne, ogromne końcówki. Zobaczcie, tam moja pięść wchodzi praktycznie i zajebiście. To jest spójne z całą w ogóle bryłą z tyłu auta, bo idealnie, jak widzicie, macie te dziury tutaj przy dyfuzorze, one idealnie wypełniają tą lukę. No i po prostu przecudownie jest to zrobione. Tak jak widziałem właśnie to auto. Kolejna sprawa, żaluzja tył. Z tylnej szyby i tak nie korzystam, więc ona by mogła równie dobrze nie istnieć, ale to fajnie dodaje znowu agresji temu, temu samochodowi. Według mnie worth. Miałem jeszcze z boku na szybach takie same żaluzje, ale ze strony kierowcy nakleiłem Instagrama. No i kurde, myślę, że no nie wiem, to już kwestia gustu. Mogą być, nie muszą być. Kolejna rzecz. Obrysówki również full tint w ledzie, sto procent przyciemnienia, w sensie sto procent. Po prostu są smoked, one są wzięte z AliExpress. Z każdej strony jest ledzik fajny, który z nich wychodzi. Kolejna rzecz, próg. Dołożony również ode mnie, nie było tego fabrycznie. Idealnie dopełnia to auto bez progu. To auto by trochę ma, miało mniej kształtów, ale ten próg naprawdę idealnie siedzi. Kolejna sprawa, wloty z Corvette. Totalnie zajebiście to robi robotę na Camaro, pomimo, pomimo że to jest kawałek plastiku, to naprawdę to przekozacko siedzi. Nie powiecie, że nie? Bo jak to auto wygląda tak od boku, to jednak coś tu widać. Fajnie to właśnie wygląda. Z maską nic nie robiłem, stok. Można dodać jakieś wloty, atrapy, można wziąć maskę z Z L jeden z tym garbem, ale stawiam maskę w stoku, bo jest całkowicie ok. Nie widzę sensu, żeby kupować nową maskę. No szczególnie, że to jest taka po prostu bez niczego i idealnie wygląda. Też nie ukrywam, że na początku ten garb czy wloty mi się kompletnie nie podobały, no ale teraz myślę, że w drugim Camaro będę coś robić właśnie również z maską. Jeżeli chodzi o przód, zderzak Z L jeden jeden L E, jeden L E, bo ma tutaj te wąsy z, <laughs> Wąsy po bokach, lampy z przodu przyciemnione leciutko, bardzo leciutko. Nawet nie wiem, czy to jest pięć procent, ale robi robotę jak najbardziej. W nocy dalej jak najbardziej wszystko widać. Znaczek wydrukowany, bo wiele osób się pyta, skąd ja mam ten znaczek, to sobie go wydrukowałem. Jakiś hak z AliExpress. To w sumie tyle z wizualki. Jeżeli chodzi o typowo mody mechaniczne, no to tylko tu był zrobiony wydech w tym aucie. No więc tu jest cały showcase tego Camaro mojego, którego mam już ponad rok. Bardzo fajnie go będę wspominać. Dużo naprawdę zabawy przy nim było. Też bardzo fajnie te Amerykańce mają to do siebie, że można je fajnie modyfikować, szczególnie pod względem wyglądu. Z częściami żaden problem. Jest to mit, tak samo jak to, że te auta nie skręcają, ale do tego przejdziemy później, bo Camaro to nie Mustang i te auta naprawdę zajebiście się prowadzą. G M tutaj zrobił konkretną robotę, zajebiście wchodzi w zakręty, nie ma problemu naprawdę z niczym. Możecie jechać siedemdziesiąt, wejść w zakręt, nic się z wami nie stanie, nie jest to Mustang. Wiadomo, to nie V osiem, ale macie porównanie, tak by wyglądał silniczek w mojej V sześć. Skromny, ale według mnie jest to totalnie niezawodna jednostka. Ja w rok nim zrobiłem dwadzieścia tysięcy kilometrów. Absolutnie nic w nim mi się nie zepsuło. Nigdy. Zamykam maseczkę z showcase'a. Tyle by było. Auto naprawdę zajebiście się prezentuje. Bez blach. Jeszcze lepiej. Idziemy jeździć. Pokażę wam, jak się zbiera. Czy bym polecał V sześć na pierwszy samochód? Jak najbardziej. Złego słowa o tym samochodzie nie powiem. Zresztą V osiem może temu dowieść, bo nie kupiłem innego samochodu, tylko drugi taki sam z <laughs> dwoma cylindrami więcej. No i to dowiaduje temu, że po prostu ten samochód jest tak zajebisty, że gdyby nie to, że dwa S S ma trochę lepsze wyposażenie i sto koni więcej, to bym tego samochodu nie wymieniał, nie ma takiej opcji. No, tak by się prezentował ten samochód. Idziemy testować jego osiągi i jak się sprawdza na ulicy. Dobra, więc jeżeli chodzi o zarost, to oczywiście resetujemy timer, trakcja off, no i co? Patrzymy, co tu się uda zdziałać. Obstawiam okolice pięciu, lekko ponad pięciu sekund. Tak naprawdę zobaczymy, co z tego wyjdzie i jakie będą moje odczucia, więc... No jest sześć dwa. Trochę na początku zepsułem, bo, bo miałem wciśnięty po prostu hamulec i dałem gazu. Już się lekko zacząłem poruszać. Mogłem mieć trochę głębiej wciśnięty hamulec, żeby to auto w ogóle nie ruszyło. E, myślę, że z pół sekundy, jak na spokojnie, to, to mi zjadło. Czyli było okolice pięć pięć, myślę, ale na zimówkach cztery osiem się udało uzyskać, więc cieka- ciekawa to jest roz-, rozbieżność tych czasów.
E, mam nadzieję, że dźwięk cały słyszeliście, przepiękny. No niestety nie udało się zrobić poniżej sześciu. Tutaj spróbujemy jeszcze raz zrobić na tej prostej. Włączymy tym razem kompletnie trakcję. Będzie po, po prostu hamulec, gaz i tyle. Bez żadnego kombinowania, więc wciskam gaz do dechy i zobaczymy, co tutaj się stanie. sześć jeden. Lekko było pod górkę, więc no, poniżej tych sześciu byśmy się zmieś-, zmieścili. Taki lekko ospały jest na tych niższych obrotach. Z dwie sekundy mu zajmuje, zanim się wkręci, ale później już jest naprawdę przyjemnie. Jeżeli chodzi o dźwięk, powyżej pięciu tysięcy obrotów drze się niesamowicie. Pojeździmy sobie trochę po mieście i wam powiem, jak tu po prostu się prowadzi ten samochód. Więc prowadzi się, już mogę to wam z góry powiedzieć, że fajnie. Ale nie polecałbym go dla osoby, która nie umie jeździć, ze względu na to, że jest to ogromny samochód. Jest on naprawdę przepotężny, jest to ponton. Eee, oj, sobie tak schodzi fajnie z obrotów na sporcie. Naprawdę długo, długo przetrzymuje te, te obroty, jak się włączy Sport Mode'a w tej V sześć. Mega fajnie to robi robotę, bo ma się od razu moc, nie musi redukować. E, oczywiście zredukuję wam na sporcie, tu się nie musicie martwić, ale jak trzymam w tych wyższych obrotach, to mo-, moc macie cały czas pod nogą. Wracając, to auto ma pięć metrów długości, jest szerokie jak nie wiem co. No dosłownie można powiedzieć, że ponton, ale dobra, to i tak tam pojedziemy. E, więc i tak wiem, że to jest abstrakcja, że mieć Camaro na pierwsze auto, ale nawet na drugie, trzecie, jeżeli wam się podoba, jak one wygląda, to nie będziecie narzekać na prowadzenie ani w żadnym stopniu, bo prowadzi się to auto naprawdę zajebiście. Nie mogę złego słowa powiedzieć. O, tutaj mam jakiegoś Mustanga, który gazuje. Coś tam gazuje, próbuje. <laughs> No, chyba zobaczył mnie. Ja mam rev limiter, niczym się nie pochwalę. E, ale co, co ciekawe, ma na, na bokach e, to właśnie skrzela, które też miałem, ale z tyłu nie ma. To akurat dziwne. Od razu jest akcja, reakcja. Oczywiście wszystko w dozwolonych prędkościach. Każdego przepuszczamy na pasach. Oczywiście rozglądamy się. Jeżeli chodzi o stokowy wydech, bo go miałem przez o wiele dłuższy czas niż ten z M G, również jest spoko. Jest aktywny, W R S Camaro V sześć macie aktywny ten wydech, jeżeli jest na czterech końcówkach. Jeżeli jest na dwóch końcówkach, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że ten na czterech jest aktywny, ma cztery przepustnice i przełączając y, przez Tour albo Sport, wam się otwierają, zamykają klapy. Możecie to dostosowywać oczywiście tutaj w komputerku, w Engine Sounds. No i zaraz wam pokażę, jak pięknie tutaj działa y, skrzynia biegów, bo zrobię foot down i oczywiście przeskoczy nam od razu na jedyneczkę. No i ten dźwięk, kurde, no piękny jest. Jeżeli chodzi o wydech M G, jest to tylko zrobiona środkowa sekcja, czyli X-Pipe plus tłumiki z tyłu zrobione i nic poza tym. Wszystkie katalizatory są. E, foot down. Jezu! Głośne, głośne, naprawdę głośne. Piękny dźwięk. Jak na V sześć jest to zajebisty samochód. Naprawdę prowadzi się pięknie. Jest akcja kierownicy. Bym po... Nie jest to ani nadsterowne, ani podsterowne. Jest to po prostu idealne według mnie. Ale powiem wam, że to bardzo dużo zależy od opon. Dlaczego? Znaczy bardziej od wielkości kół. E, bo jak miałem osiemnastki, czułem bardzo dużą podsterowność, więc jak najbardziej bierzcie dwudziestki do tego samochodu. Idealnie, no jest akcja, jest reakcja na kierownicy. Bardzo fajnie się prowadzi na dwudziestkach. Jeżeli, jak zmieniałem opony z osiemnastek na dwudziestki, e, to czułem naprawdę różnicę i byłem mega zadowolony, że już wracam na dwudziestki po zimie, bo naprawdę jest akcja, jest reakcja. Bardzo fajnie ten samochód się zachowuje. E, jeżeli oczywiście robicie jakiegoś Tetrisika, oczywiście w Forzie Horizon pięć, e, nie na żywo. Piękny dźwięk, jak sobie schodzi z tych obrotów. No przecudowne, powiem wam. Przecudowne. E, naprawdę bardzo fajnie się jeździ tym samochodem po mieście, na autostradzie również. E, no i dobra, czy się nadaje na daily? Troszeczkę pali, troszeczkę pali, no nie jest to jeden osiem turbo, żadne, troszeczkę... Uuu, kurwetka pana! Idziemy za nią. Za C osiem. Za moim, no nie będę ukrywać, no może następnym samochodzikiem. Przepiękno. Musimy ją złapać. Tutaj, nie wiem, czy będzie widać. Z przodu jest za dwoma autami.
No, Jezu, piękna sztuka. Dobra, jeżeli chodzi o, o spalanie. czterysta kilometrów przejdziecie na jednym baku bez problemu. Jeżeli będzie spo-, jeżeli będziecie spokojnie jeździć, pięćset myślę, że jest też do osiągnięcia. Jeżeli chodzi o tankowanie, cztery stówki zostawiacie na stacji co tydzień. No, może co dwa. Eee, u mnie to tam różnie bywa, zależy jak jeżdżę. Jezu, w tym sporcie jest cały czas, cały czas na dwóch i pół tysiąca obrotów. Naprawdę zajebiście się trzyma na tych obrotach. O, zjechała korwetka. Przejedziemy przez stację ją zobaczyć. Piękna sztuka. No przecudowne to jest. Tutaj zobaczcie w lusterku, jaki to jest kurwa demon. Pogadałem z właścicielem, spoko, spoko ziomek. pięćset sześćdziesiąt koni tam ma. Pfu, tył napędzie. Naprawdę musi to grzać fajnie. No jest to piękny samochód. Jest to kontrowersyjny generalnie yy, model, bo C osiem to już tam mówią, że to nie jest Corvetta, ale mi się bardzo podoba. Nie mam nic absolutnie do tego, jak wygląda. I wracając, jeżeli jesteście gotowi, no uśredniając półtora dać kafla na, na paliwo miesięcznie, to utrzymać ten samochód, oleje, filtry około trzech stówek co siedem tysięcy kilometrów, jak w moim przypadku, ale wiadomo, niektórzy zmieniają co dziesięć, co piętnaście, ja zmieniam co siedem, żeby ten silnik był w idealnym stanie. Tak by wyglądały e, liczby w Camaro R S V sześć. Nie boli mnie absolutnie jeżdżenie tym autem na co dzień. Fajnie się zbiera, ma trochę koni, jest w tym napędzie. Złego słowa, tak jak wspominałem, o nim nie powiem, a mam go od roku i tak naprawdę zostaję z tym samochodem, tylko po prostu ma dwa cylindry więcej, jest trochę lepsze wyposażenie. Jeżeli chodzi tutaj o wyposażenie, zegarek na przodzie analogowy, po bokach obrot, obroty i prędkość. Tablecik bardzo fajny. Tutaj oczywiście jakieś swoje elementy karbonowe dodałem w niektórych miejscach, dywaniki też jakieś tam dodałem od siebie. Generalnie powiem tak, ze wszystkich Amerykańców środek w Camaro jest według mnie najlepszy. Dlaczego? Bo jest taki, nie, nie jest taki stary. Jest tu fajnie z przodu, przed nami. Jest tu fajnie jakiś tablecik. Nie ma tutaj nie wiadomo ile przycisków, bo tak naprawdę tu macie tylko kontrolowanie klimy z przycisków. I to na tyle. Kierownica również multimedialna, tempomacik, Siri, CarPlay, przełączenie tutaj na tym zegarze wszystkich opcji, jakie tylko chcecie. Muzyka następna, głośniej, ciszej, manetki do zmiany biegów również są, bo jest to oczywiście automat.
E, no i według mnie środek te samochody mają naprawdę prześliczny, bo jest to zrobione ze smakiem. Nie ma tu tabletu rozciągniętego przez cały środek, co osobiście mi się podoba, ale wielu wiem, że nie. E, jest tak zrobione naprawdę modernistycznie, fajnie. E, nie jest to jakieś dziwne radio jak w samochodzie sprzed dwudziestu lat. Jest naprawdę fajny tablecik. E, fajnie również można dodać, że się klima zmienia, bo tutaj się obraca tymi pokrętłami, jak macie właśnie te kółka od klimy. Macie je dwa tutaj, jedno po stronie kierowcy i pasażera. No i chyba z wyposażenia w środku to tyle. Fotele są w, w materiale, łatwe w utrzymaniu, nie brudzą się ani nic. Z tyłu również są te fotele. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o, o moje Camaro po roku posiadania go. Jak najbardziej mogę polecić go na daily. Utrzymania wspomniałem, co siedem tysięcy kilometrów, trzy czterystówki, oleje, filtry. Paliwo czterysta kilometrów przejedziecie na jednym baku, czyli wychodzi jakoś złotówka za kilometr. No raczej na etacie nie utrzymać takiego auta, byście musieli coś tam jeszcze naszmącić na boku, żeby utrzymać taką zabawkę, ale mi jak najbardziej ze swoimi zarobkami nie sprawiało to żadnego problemu. Zawsze tankuję do fulla, nigdy nie miałem problemu z, z utrzymaniem jego, dlatego też celuję w V osiem. No i co? To chyba tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś z Was chciał kupić Camaro, V sześć, V osiem, V cztery, to trochę Wam tutaj określiłem, jak te auto się sprawuje na co dzień. No i akurat mam V sześć, może za jakiś czas nagram Wam o V osiem. dwa zero nie będę mieć nigdy, no bo to już lekka przesada <laughs> według mnie. W takim samochodzie mieć dwa zero. No ale co? To chyba do zobaczenia w następnym filmiku z V osiem. I na koniec jeszcze tutaj Wam przygazuję. No, ła, dźwięk jak ta lala. Naprawdę jest to dobrze zrobione wszystko. Trzymajcie się.